Cześć, mam na imię Damian, a Letnia Szkoła Liderów to coś, w co zaangażowałem się już na samym jej początku. Od tamtego momentu rozpocząłem studia i zacząłem projektować swoją własną przyszłość. Dzięki warsztatom zdobywałem coraz to nową wiedzę, bardzo dla mnie cenną, bo teraz już wiem, że świat nauki to będzie moje miejsce.
Cześć, witajcie na kanale Fundacji Pomyśl o Przyszłości. Z nami dzisiaj Damian Jojczyk, dwukrotny absolwent Letniej Szkoły Liderów.
Cześć, witam Was i witam Państwa.
Damian, powiedz nam, skąd wzięła się Twoja pasja do nauki?
Było to u mnie coś naturalnego, mam wrażenie. Jest to jakaś wrodzona ciekawość świata, że po prostu chcę poznawać nowe rzeczy, chcę dowiadywać się czegoś dla mnie nowego. No i z tego względu nauka była jakimś takim oczywistym kierunkiem dla mnie. Pamiętam, że już jako dziecko lubiłem przeglądać książki, czytać. Pamiętam, miałem swój ulubiony atlas, który lubiłem przeglądać. I jakoś od tego czasu tak właściwie to wszystko trwa, rozwija się i coraz bardziej stwierdzam, że świat nauki i w ogóle cała nauka jest czymś pasjonującym, ciekawym miejscem, w którym faktycznie można się realizować.
My wiemy, że sporo już osiągnąłeś, ale nasi widzowie jeszcze nie. Wobec tego opowiedz nam trochę o tym, z czego sam najbardziej jesteś dumny.
No nie lubię za bardzo chwalić się swoimi osiągnięciami, ale no coś, co dla mnie, mam takie wrażenie, jest właśnie szczególnie istotnym osiągnięciem, to tak szeroko mówiąc po prostu, że jestem dumny z tego miejsca, w którym jestem, czyli zasadniczo z tych wszystkich kroków, które złożyły się na to, że rozpocząłem takie studia, a nie inne i w taki sposób, a nie inny się realizuję, nie? Więc patrząc na to w ten sposób, wydaje mi się, że kluczowym takim drobnym krokiem, choć teraz mogę mówić, że drobnym, kiedyś nie był drobny, to było właśnie wzięcie udziału w olimpiadzie z geografii w drugiej klasie i to osiągnięcie tam w późniejszym etapie tytułu finalisty pozwoliło mi i właściwie otworzyło mi właśnie taką drogę do swojego rozwoju.
Masz już wiele osiągnięć za sobą, ale jakie są Twoje kolejne plany albo marzenia?
Gdzieś takim marzeniem i planem, bo zakładam, że ukończę studia moje licencjackie, magisterskie i gdzieś już takim dodatkowym krokiem i w pewnym sensie oczywistym po to, by realizować to, co sobie założyłem, jest po prostu podjęcie studiów doktoranckich. Mogę się wręcz doczekać podjęcia jakichś swoich własnych badań, Wiadomo, jest długa droga ku temu, ale gdzieś najpierw przez te początkowe lata po prostu we współpracy z moimi opiekunami naukowymi, ale gdzieś takim właśnie planem jest taka węższa specjalizacja.
To powiedz, jak wyobrażasz sobie taką sylwetkę lidera w świecie nauki?
Uważam, że gdzieś, lider w świecie nauki to powinna być osoba charyzmatyczna, to powinna być osoba, która gdzieś w jakiś sposób przyciąga innych ludzi, czyli gdzieś osoba, która po prostu ma dobry kontakt z innymi ludźmi, ale gdzieś właśnie z tej drugiej strony także ona musi być taka dobra w relacjach z samym sobą. Mam tutaj na myśli, że musi być osobą ambitną, pracowitą, musi być taką osobą, która się łatwo nie poddaje, jest odważna właśnie w tym, żeby przeciwstawiać się różnym trudnościom, jakie można napotkać na naukowej drodze. No i właśnie te takie dwie sfery bym złączył i połączył właśnie w taką sylwetkę osoby, która po prostu wiele robi, jest w wielu miejscach i przez to jest dla innych ludzi zachęcająca, bo gdzieś uważam w sobie, że nauka i osoby związane z nauką nie powinny być wykluczające, bo nauka jest po to, żeby gdzieś wiedza szła dalej. Ona nie może się gdzieś zatrzymać, więc uważam, że taka osoba powinna też być osobą właśnie towarzyską i taką po prostu, z którą chcemy przebywać.
Wymieniłeś wiele cech lidera, ale czy podczas Letniej Szkoły Liderów mogłeś się nauczyć tych cech?
Tak, mam takie właśnie wspomnienia, które dobrze wspominam i uważam, że udział w kilku warsztatach dał mi wiele. I są to właśnie warsztaty związane z budowaniem swojego wizerunku, ale i także właśnie z czymś, co jest kluczowe w aspekcie, i też ja to wspomniałem właściwie wcześniej, żeby być osobą, która zachęca sobą innych, czyli osobą, która potrafi dobrze mówić, wypowiadać się. I gdzieś w związku z tym mam takie dwa warsztaty, które dobrze wspominam. Właściwie bardzo dobrze. Pierwszy z mojej pierwszej szkoły liderów, czyli z 2022 roku. Był to taki typowy wykład i to taki jeden z szczególnych, na którym człowiek się nie nudzi, tylko słucha, bo wie, że ta wiedza jest wartościowa i robi notatki.
I było to spotkanie z panią Joanną Malinowską-Parzydło na temat budowania swojej marki osobistej. Po tym spotkaniu, po tym wykładzie sięgnąłem po książkę pani Malinowskiej-Parzydło i gdzieś staram się budować tą swoją markę premium, jak właśnie pani Parzydło określa takich ludzi, którzy zachęcają sobą innych. A gdzieś drugie ważne dla mnie wspomnienie to już z drugiej letniej szkoły liderów z roku 2023 i debata oksfordzka, która była dla mnie super doświadczeniem. To była po prostu praktyka, w której mogłem znaleźć się w jednej z grup debatujących i nad tematem, który gdzieś tam mnie dotyka w mojej sferze naukowej, czyli zagadnień urbanistycznych i właśnie kwestii budowy 15-minutowych miast. I gdzieś właśnie w jednej z grup udało się mi zgłosić i udało mi się jako osoba, która podsumowywała wypowiedzi wszystkich członków swojej grupy, udało mi się po prostu doświadczyć czegoś wspaniałego, czyli stania przed całą publicznością i prezentowania swoich przemyśleń, tego, czego się dowiedziałem, w sposób, który od zawsze chciałem robić. Taki podniosły, patetyczny, ale sensowny i przekonywujący ludzi. Też miłym wspomnieniem dla mnie jest, jak po tym moim przemówieniu, które osobiście dalej uważam, że nie było idealne i zrobiłbym to w swojej głowie znacznie lepiej. Natomiast gdzieś w tym, co ująłem, aż tak zaskoczyłem przeciwników, że przeciwniczka z drugiej grupy, która była oponentką i twierdziła, że takie miasta są zagrożeniem dla naszej cywilizacji, sama zaczęła bić brawo jako pierwsza i stwierdziła, że nie wie, co ona ma teraz powiedzieć. Więc to też takie drugie doświadczenie, które dobrze wspominam i które gdzieś dużo mi dało.
No to Damian, powiedz, czy czujesz się liderem?
Uważam, że w pewnym stopniu owszem. Wiadomo, jest to proces, który się buduje i można mówić o sobie, że się jest liderem, ale jednak gdzieś odkrywam, że to Większe znaczenie ma, jeżeli ktoś mówi ci, że jesteś liderem. Moje doświadczenie właśnie z pracy w różnych zespołach, nawet w takich standardowych i przyziemnych pracach projektowych w szkole średniej, zawsze właśnie pokazywało mi, że dobrze sobie radzę z tym, by coś tam organizować, by też budować sobie taki wizerunek, dzięki którym inni ludzie będą chcieli słuchać tego, o co ich poproszę. Uważam, że tak. Natomiast to jest proces, który wciąż sobie staram się doskonalić.
Fundacja Pomyśl o Przyszłości opublikowała raport Wybrakowany potencjał, deficyt w polskim kapitale społecznym i patriotyzmie gospodarczym. Tam przedstawione są cztery sylwetki z różnym poziomem kapitału społecznego. Nędzarze, maruderzy, przeciętniacy i liderzy. Jak myślisz, w jakich miejscach młodzież i studenci mogą budować silne relacje?
Wydaje mi się, że idealnym miejscem do tego, właśnie w moim przypadku, czyli w przypadku osób, które studiują już, są koła naukowe, aczkolwiek w szkołach też funkcjonują często coś takiego jak jakieś koła zainteresowań, czy tam po prostu zdobywanie dodatkowej wiedzy, kółka może bardziej nawet to jest nazwane. Natomiast tak, gdzieś te przestrzenie, które w założeniu skupiają się wokół nauki, wokół ciekawości nad światem, jednoczą ludzi w jednym celu i budują przez to silne relacje. Ja mogę się pod tym podpisać, gdyż sam należę do koła na mojej uczelni, koła matematyczno-przyrodniczego studentów Uniwersytetu Jagiellońskiego. I tam też łączymy się jako ludzie z różnych dziedzin, jak sama nazwa właśnie wskazuje, różni naukowcy, młodzi naukowcy oczywiście, bo to też chodzi o budowanie relacji między studentami. Każdy z nich gdzieś ma swój obszar, gdzieś też go szuka, w którym może funkcjonować i się rozwijać. No i gdzieś między sobą po prostu znamy się, rozwijamy relacje. Często także w sposób taki, który by wydawało się jest pozanaukowy, jak na przykład szkoły takie wyjazdowe, które są organizowane u nas właśnie w bardzo dobry sposób.
Chętni z koła wyjeżdżają po prostu gdzieś na weekend w góry, nad jezioro i razem spotykają się, wymieniają doświadczenia i gdzieś właśnie podczas tych wyjazdów są sesje naukowe, gdzie każdy przedstawia coś swojego albo coś nawet, co go po prostu zainteresowało w ostatnim czasie. Mam też doświadczenie na przykład z uczestnictwa w konferencji naukowej organizowanej właśnie przez moje koło. To jest konferencja studentów, czyli głównie wykładali w niej studenci dla studentów, też interdyscyplinarna i międzynarodowa, więc to też dobre doświadczenie i dobra okazja, aby rozwijać relacje także z innymi ludźmi. No i gdzieś jeszcze kluczowa relacja jest, to już może nawet tak trochę poza tym pytaniem, bo ono dotyczyło silnych relacji dla młodych ludzi, ale gdzieś uważam, że gdzieś właśnie młodzi ludzie powinni budować relacje ze starszymi i takie doświadczenie daje mi bycie członkiem Polskiego Towarzystwa Geograficznego, czyli takiej dosyć najwyższej organizacji związanej z moją dziedziną, z geografią, gdzie zasadniczo jestem na równi członkiem tego towarzystwa z moimi profesorami i na równi mam takie same prawo, by uczestniczyć w różnych spotkaniach czy wyjazdach integracyjnych, więc to też uważam, że to jest ważny aspekt budowania relacji, żeby nie też przestać na młodzi z młodymi, właśnie zwłaszcza w świecie nauki, gdzie to funkcjonuje i powinno funkcjonować, choć nie zawsze tak jest, wiem, że jest ktoś młodszy, jest jakiś junior, ale jest też mentor, ktoś starszy, kto jest autorytetem, kto już przebył tą drogę i może pomóc dla młodej osoby, by ona zdobywała dalszą wiedzę.
Czyli mamy koła naukowe, konferencje naukowe, towarzystwa, tak jak w Twoim przypadku geograficzne. Pomagają łączyć siły osobom o podobnych zainteresowaniach. W jaki jeszcze sposób w dzisiejszych czasach warto przekazywać wiedzę? Czy łatwo jest przekazywać wiedzę drugiej osobie? Czy masz już w tym doświadczenie?
Zasadniczo uważam, że wiedzę przekazuje się bardzo często po prostu będąc obok kogoś. Wystarczy z kimś porozmawiać i już można coś dobrego zrobić, kogoś czegoś nauczyć.
To mi właśnie tak trochę przypomina moje szkolne doświadczenie, gdzie bardzo często zdarzało się mi być dla kogoś po prostu pomocą w tym, że na jednej przypadkowej przerwie zadano mi jedno dosyć często bardzo proste pytanie, na które ja mogłem odpowiedzieć i ta osoba mogła być upewniona na przykład swojej wiedzy, jeżeli miała jakieś wątpliwości, lub z drugiej strony można było poddać coś w wątpliwość i nad czymś przedyskutować. Mam też dobre doświadczenie, zwłaszcza z przedmiotem, z matematyką, bo jednak tutaj często zdarzało się już spędzić nie jedną przerwę, ale przerwę, czasami nawet jakąś luźniejszą lekcję nad jakimś skomplikowanym zagadnieniem lub nawet nie i po prostu pomóc koledze, koleżance z ławki w jakimś zadaniu. Więc uważam, że jest to dosyć kluczowe doświadczenie dla mnie. Gdzieś ono może budowało mnie do tego momentu, w którym jestem, że chcę kiedyś w przyszłości stanąć na katedrze i przekazywać wiedzę właśnie w sposób wykładowy, żeby mówić ciągiem swoją wypowiedź, ale i także właśnie w ten drugi sposób, ten taki, tak jak już wspomniałem, bezpośredni, personalny, po prostu we współpracy z kimś. I wydaje mi się, że ten drugi sposób jest tym, który na obecną chwilę bardziej lubię, bo jednak kontakt z drugim człowiekiem jest czymś kluczowym, każdy człowiek jest inny i jakoś ten brak anonimowości daje taki fajniejszy obraz świata nauki i obraz całej w ogóle wiedzy. Więc takie spotkania osobiste to jest ten właśnie kapitał społeczny, który gdzieś przewijał się przez szkoły liderów, edycje, na których uczestniczyłem. Też na studiach się tym spotykam, z tym zagadnieniem, więc to też uważam, że kontakt z drugim człowiekiem jest czymś istotnym, kluczowym i budowanie tego kapitału niezwykle pomaga zaistnieć w obecnym świecie.
Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem Twoich sukcesów, Twoich osiągnięć i Twojej wiedzy. Dziękujemy Ci ślicznie za tą rozmowę. Naszym gościem był Damian Jojczyk, zainteresowany światem nauki i otwarty na wiedzę. Człowiek, który zawsze stawia na budowanie kapitału społecznego.
To tyle na dzisiaj. Zachęcamy bardzo serdecznie do zasubskrybowania kanału Fundacji Pomyśl o Przyszłości. Zostawcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
No ja Wam dziękuję za zaproszenie i także się z Państwem żegnam. Do widzenia.